Siostry i bracia, ten wieczór, który przeżywamy, ten wieczór, w którym powędrowaliśmy sercem, duszą, wspomnieniami, naszą wyobraźnią do wieczernika. I ten wieczór, w którym miłość wieczernikowa jest pośród nas, jest dostępna, jest dla nas ogromnie ważny. Uświadommy sobie, że Jezus staje z ludźmi, którzy nie są ludźmi nadzwyczajnymi. Wybrał ich, uczynił ich uczniami, chodził z nimi przez 3 lata. Próbował przekazać im wszystko, co można. Byli świadkami Jego potęgi, Jego działania, Jego miłości, wszystkiego. Łukasz opowiada, ewangelista, że właśnie przed posprzeczali się o to, kto z nich jest pierwszy. Gdy Jezus za chwilę będzie przeżywał śmiertelną trwogę w Ogrójcu, apostołowie będą spali. Zaraz po tym Jezus będzie pojmany, a oni uciekną. Piotr, skory do szybkich deklaracji, wyznaczony już na tego pierwszego ucznia, trzykrotnie się go wyprze. Judasz, skarbnik grupy, sprzeda Jezusa za 30 srebrników i zdradzi go pocałunkiem. O tym wszystkim Jezus wie doskonale, a nawet im to przepowiedział. A jednak wiedząc, jakimi są, zachowuje się wobec nich, powtórzmy to sobie. Było to przed świętem Paschy. Jezus, wiedząc, że nadeszła Jego godzina przejścia z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydać, wiedząc, że Ojciec dał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy, złożył szaty, przepasał się prześcieradłem i zaczął umywać nogi.
Piotr nie wytrzymał tej miłości. Kiedy Jezus myje im nogi zwyczajnym ludziom, którzy za chwilę tak się właśnie zachowają, Piotr, który często wyrażał myśli nie tylko swoje, ale i innych, nie może tego znieść. Panie, nie będziesz mi umywał nóg. To nie pierwszy raz możemy zauważyć, że apostołowie bronią się przed objawem Jezusowej miłości. Wydaje się, że człowiek nie może takiej miłości znieść. Mamy małą migawkę z objawienia, które jest zapisane przez siostrę Faustynę. Mamy małą migawkę z tej sceny, kiedy Jezus mówi do niej: objawiam Ci trochę mojej miłości, bo gdybym Ci objawił wszystko, nie wytrzymasz, nie poradzisz sobie z nią. To jest dziwne w nas, że często tej wielkiej miłości nie możemy znieść. To mycie nóg było zajęciem niewolnika i właśnie Jezus chciał je spełnić. Piotr z innymi apostołami nie chcą pozwolić na taką miłość, na taką pokorę niewyobrażalną. Może wtedy odbieramy świadomie albo podświadomie, że obdarowani taką miłością powinniśmy pójść po tych samych śladach. Może to nas bardziej przeraża, że trzeba by na te drogi wejść. Wobec takiej decyzji Jezusa, takiego braku godności, możemy powiedzieć, ze strony Jezusa, buntuje się ludzka pycha. Całą istotą wtedy człowiek się broni. Jezus jednak mówi jednoznacznie: jeśli cię nie umyję, nie wejdzie ta moja miłość w twoją rzeczywistość, twoje życie, w twój świat, nie masz ze mną udziału. To ważna lekcja. To nie z naszej ludzkiej dobroci serca, to nie ze zdolności naszej ludzkiej miłości. To nie w ten sposób uzdalniamy się sami z naszej dobrej woli, z naszego dobrodziejstwa serca do takiej umiejętności kochania.
To z Niego. Jeżeli patrzymy na świat i widzimy taki niedobór miłości, nawet pośród nas, uczniów Jezusa, to musimy wiedzieć, skąd to się bierze. Zgoda na to, że On nam podaruje miłość. Może dlatego łatwiej nam wchodzić w obrzędy, w prawo Kościoła, w to wszystko, co jest jakieś wytłumaczalne, co można wyegzekwować, sprawdzić, a mamy kłopot, żeby przyjąć miłość. Współczesny człowiek nie lubi podarowań takich. Woli władać sobą, woli decydować, woli wybierać. Paradoks. Boża miłość jawi się jak zagrożenie. Po skończeniu mycia nóg Jezus mówi jednoznacznie: dałem wam przykład, abyście czynili to, jak ja wam uczyniłem. Siostry i bracia, jeżeli nam, ludziom, trudno stać się tym obiektem Bożej miłości do nas, to można sobie pytanie postawić, jak będzie z naśladowaniem Jezusa. I tu dotykamy tej naszej zdumiewającej tajemnicy Wielkiego Czwartku. Aby ludzie potrafili się wzajemnie kochać. Jezus odda się im całkowicie w ręce. Będzie ich osobiście karmił sobą. To On będzie naszą pomocą. To On będzie nas miłował i miłuje. Prosząc nas, byśmy zgodzili się na Jego miłość. Proponuje nam również, że chce nami się posłużyć do miłowania innych. Oddając się nam bez zastrzeżeń, Mistrz staje się rzeczywiście sługą. Bóg staje się życiodajnym pokarmem. Dwa święte czyny Jezusa. Dałem wam przykład, abyście czynili tak, jak ja wam, i to czyńcie na moją pamiątkę.
Ten drugi nie mniej jest niewyobrażalny, nie mniej zdumiewający, nie mniej porażający, kiedy się wchodzi w głąb. Myśmy się przyzwyczaili, taki jest człowiek, do odprawiania. To jest nasz problem przekroczenia granicy obrzędu, wejście w misterium znaku. Wszyscy bez wyjątku. Celebrans, który stoi przy ołtarzu i wszyscy celebrujący Eucharystię, bo tak jest w liturgii Kościoła, po soborze mocno to podkreślone. Wszyscy celebrujemy. Nie jesteśmy pasywni. Nie jesteśmy biernymi uczestnikami tego świętego obrzędu. Przewodnictwo biskupa, prezbitera jest przewodnictwem. Jezus Chrystus oddaje się nam do dyspozycji ludzi, bez zastrzeżeń. Oddaje się tak dalece, że będziemy z Nim mogli zrobić to, co chcemy. Można być zaskoczony taką miłością. Nie musimy wcale wracać do przeszłości sprzed 2000 lat, żeby zobaczyć, jak wrażliwy jest Bóg i jaką jest miłością. Wiemy, jacy są uczniowie, tamci pierwsi, i wiemy, jacy my jesteśmy. Dla Boga ani tamci, ani my nie jesteśmy tajemnicą. Nie miał złudzeń Pan, kiedy decydował się na Eucharystię, że wszyscy Go uszanujemy, że wszyscy zegniemy przed Nim nasze serca, że otworzymy je na oścież, że będziemy Mu wdzięczni. Wracając jeszcze raz do dzienniczka, tam jest takie słowo pełne bólu. Miłość lekceważona zawsze boli. To oczywiste, takie normalne. Kiedy Jezus mówi, przychodź do mnie, bierz łaski. Jestem w tabernakulum, ale oni nie mają czasu dla mnie, na wszystko mają czas. Tylko nie na to, żeby przyjść do mnie. Więc przychodź. To jest tęsknota kogoś, kto kocha, za kimś, kto jest kochany. Jeżeli w ten wieczór chcemy coś więcej zrozumieć, to tak to wygląda.
Kto kocha, ten nie ma się na baczności. Nie usiłuje się chronić. Ostrożność nie jest mocną stroną, jest słabą stroną miłości. I Jezus nie jest ostrożny. Dał się w nasze ręce. Dzisiaj na ołtarzu, w Eucharystii będę łamał chleb, hostię na patenie i dzielił ją. Będziemy dzisiaj pod dwoma postaciami udzielać je, kładąc do ust albo na rękę. Będzie w jednym i drugim wypadku przychodził do naszych serc. Możemy z nim zrobić, co chcemy. Przyjąć z uszanowaniem, z miłością, albo tak z nawykiem, zwyczajnie. Przy okazji jeszcze myśląc źle o tych, którzy przyjmują inaczej. Wszystko możemy doprowadzić do bolesnego paradoksu albo do cudownej odpowiedzi miłości. Kto się wydaje tak w ręce? Tylko ten, kto kocha. Nikt inny nie wytrzyma takiej ofiary poza miłością. Patrzcie, jak tego nie rozumiemy albo jak nie chcemy. Jak bardzo wielu tych, którym Jezus się podarował, wszczepieni przez chrzest, widzi w tym niedzielny obowiązek, który można odłożyć, nie musi się spełnić. Jak trudno przyjąć podarowywaną miłość, która przekracza nasze ludzkie kategorie, wyobrażenia, która nas przerasta. Ale jak chcemy zrozumieć Boga Ewangelii, nie tworzyć Go według własnych mniemań, to dzisiejszy wieczór jest dobry na to doświadczenie. To ta Eucharystia Paschalnej Wieczerzy jest właściwa, żeby spróbować pozwolić Jezusowi pokazać nam, jak bardzo nas kocha. Może zróbmy wszystko, żeby stanąć z otwartym sercem, nawet z naszymi ludzkimi pytaniami i słabościami.
Niech ta słabość tamtych i bezwarunkowe kochanie Jezusa potwierdzi nam. On nie zmienił zdania. Nie zmienił swojej relacji wobec swoich uczniów. On jest wobec nas takim samym Bogiem.